Elo ludzie, tu Arrestia, witam was w kolejnym odcinku ze Skywars, albo pierwszym, już nie pamiętam. A więc zapraszam was do moich ścinek z materiału. Dobra, lecimy z tym koksem Skywars. Tu, dobra, lecimy. Oczywiście arena i plaża. Plaża nie. Plaża mnie opuściła. Czemu pada? Czemu tutaj pada deszcz, a tam śnieg? To jest chore. Czemu ten śnieg zamienia się w deszcz? To jest jeszcze bardziej chore. Git. Mamy śnieżki. Ta motyka jest mi potrzebna, by unicestwić ludzi. Łopata jest bardzo potrzebna, bardzo, jest bardzo potrzebnym sprzętem. Mianowicie faktem jest, że każdy rolnik, idąc na wojnę, bierze łopatę, znaczy motykę do ręki i idzie nawalać się z Ruskami. To jest oczywiście oczywiste. Więc nie muszę tego mówić, ale to powiem. Franek! Franek! Giń! Ty masz jakieś cheaty, Franek. Co to za cheater? Oż ty, Franek. Franek nas tutaj... Aha. Cheatuje. Nie przesłyszeliście się, walimy wszystko i wszystkich. No co ty robisz? Te śnieżki były nam potrzebne. Dzięki nim mogliśmy wyżywić rodzinę. A teraz co? A, Franek. Zabrałeś. Nie jest miło. O, drewno. O kurde. Facet, weź. Weź ty się uspokój. Dobra. O. Miło. Oż ty. Grubasie jeden. Wypadł mi stąd. Czemu on ma jakieś cheaty? Nie wiem. Kurde, no i co ja teraz zrobię? Giń, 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 giń! Czemu nie giniesz? Bat DQ 12. On ma jakieś cheaty, on miał jakieś cheaty, on teraz też je ma. Dobra, wchodzimy do kibla. Zanurzamy się w tej czystej wodzie. Popluskamy się chwilę. Oh. Zamykamy kibel. Jesteśmy wysrani i idziemy. Bez łuku nic sobie nie poradzę sobie. Proszę was. Co ty tu robisz?
Tak to się kończy, jak ze mną zadzierasz. Franek! Potrzebuję... A właśnie, jak on się tutaj dostał? Jak on się tutaj dostał? Balony, balony, balony są świetne. Ła. Boże, ale to jest dziwne, moje ręce są czerwone. Mygy. Krew mi leci, dobra, momencik. Dobra, lecimy. Krew, krwotok raczej już zatamowany. To by było niefajne, jakbym była sama na mapie. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha. Chłechłeszki. Oni tam mogą sobie iść na spawn, mnie to kilga. O Jezu, lagi. O Jezus Maria! Dobra, idziemy do tamtej kałuży gigantycznej, wodospadu, w ogóle śmierci, nie wiadomo czego. Te, o właśnie, idealne. Nie, nie, nie! Proszę cię, Boże święty. O, to było hardkorowe. Blitzstar wypuszczony, a mnie to kilka, że on jest wypuszczony. No co ty robisz, facet? Oż ty! 19 kratek. Coś, słyszę lawę. Niepokoi mnie ten dźwięk. Ta lawa jest coraz bliżej, to bardziej jeszcze mnie niepokoi. Dobra, wyjdźmy tędy. Boże, on tam jest chyba. Albo mi się zdaje, nie wiem, ale... No lawa jest coraz bliżej, no. O, fuck. Mnie tu nie ma. Fuck, człowieku, co to odwalasz najlepszego? To jest samobójca, czy co? Fajnie by było się do niego dostać. Miło by było. A, giń, skubańcze. Chodź, chodź, chodź. Zapraszam cię. Zapraszam cię. No giń! Skubańcze, tak? Giń! Dobrze. Uff, było ostro. Dobra, ile? 19, już ty w życiu. Przyjacielu? Przyjacielu! Witaj się.
Giń! Giń! Nie! Carver, co ty mi robisz? Proszę pani, proszę pani. A Carver mi zrobił krzywdę. Carver! Ty głupku jeden. Carver dołączył. Łuk! Tak! Tak, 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 tak. Dobra. Potrzebuję to. Potrzebuję na pewno to. Nie, to. Źle. To. Pała, no! O, idealnie. Dobra, lecimy. Idealnie! Mam teraz lepsze itemsy. Świetnie. Trollolo? Trollololo? Trollololo? Piękne. Idę do ciebie. Nie martw się. Za co? Za gówno. Zjedz je równo, kurde. O Jezu, jakie hejty poleciały. Aż się spociłam od tego wszystkiego, po prostu mówię wam. Czy ktoś tu jest? 68. O Jezu, jak dobrze. O Jezus Maria. Marian. Co ja robię w ogóle? Moje życie jest bez sensu. O Jezu, ale to było dobre, to było dobre, dobra. Miło, milutko, dobra. Zróbmy sobie takie coś, żeby nikt nam krzywdy nie zrobił, bo jesteśmy małą, bezbronną dziewczynką. Pamiętajcie o tym. Każdemu mówcie. Arrestia to jest mała, grzeczna uczennica w ogóle. Człowieku, ty chciałeś siebie, nie wiem, zatopić? Chciał się zatopić i mu nie wyszło. <laughs> Chłe, chłe. Dobra, pyk, pyk. Czy ktoś tu jest? Nie. To bardzo dobrze. Idziemy w twoim kierunku, mój wrogu. Giń! Ha, ha. No, jakbym z takiej odległości strzeliła, to by było hardkorowe. Dobra, czy ja coś mam, co by mogło mi pomóc w podejściu do mojego przyjaciela? Przyjaciele! Każdy potrzebuje przyjaciół. W sumie nie za bardzo chciałabym się stąd ruszać. Gdzie jest ta strzała, którą on strzelił? Człowieku, ja jestem tu na dole. No, on strzela sobie. A z tymi, dobra. Dobra, gdzie ten dupek?
31 kratek to on? Oż ty, brutalu jeden, zabiłeś go. Jak? Oż ty w życiu, ale miejscowa. Nieprzydatna. Giń, frajerze. No chodź, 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 czekam na ciebie. Boże, te śnieżki twoje są mordercze. Połaskotały mnie po pępku. Giń. Teraz ja też mogę ciebie śnieżkami. Boże, walenie na śnieżki, ja to nie. No on wie, że ja wiem, że on tam jest. Logiczne. Idziemy. Już twój los dobiega końca po prostu. Twój los jest zły. Dobra. Teraz chodź tu, gnido. Już cię nie ma. Czekajcie, trzeba tutaj jakoś wykombinować, żeby do niego podejść. A żeby się chłopaczysko nie przestraszyło. Ty jesteś tutaj, ja to słyszę i widzę dokładnie. Serio? Człowieku, tutaj była po prostu taka akcja, mogłam cię tak ładnie zniszczyć, a ty się sam wykończyłeś. Dobra ludzie, to byłby koniec już tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to kliknijcie w ten oto magiczny przycisk po lewej stronie. A jeśli chcecie widzieć moje dalsze postępy i poczynania w ogóle w Minecrafcie, to kliknijcie ten przycisk po prawej stronie również. A więc do następnego odcinka. Bye!